Kurna, jaba jak to siedzi od razu. Nie wiem, no co tu się dzieje na tej konsoli, no?
Oni
Czemu na tej konsoli jest taki input delay, no? Kurna, sto sześćdziesiąt cztery!
Ale, ale ty lubisz te pięćdziesiąt pięćdziesiąt wychodzić na kogoś, lubisz.
Ale to nie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Ej, ciężko kilofem było trafić.
Ale już jest git. Czemu Kamil mnie zaprasza? Kamil, jak chcesz grać, zapraszam na Discorda. Mógłbym cię sklepać na Anwianie, ale tylko na Discordzie. Siema. Grasz się C C C? Halo?
Siema.
Co, co ty, chłopie, co ty masz za mikrofon?
Ja na konsoli jestem.
Ja też jestem na konsoli, ale ty masz taki mikrofon? A z kim dzisiaj grasz?
Seti dwa K K, dwa K K.
Ej, to dawaj, mam plan. Eee, snajkujesz Setiego, gramy razem, a Seti zagra z Jacobem.
No, niezły plan.
Dawaj na niebieskie S M G.
Czemu?
Bo S M G broken. Czemu ty wziąłeś, chłopie, złotą pompę?
A czemu nie?
No bo gramy na niebieskie, po co na złotą?
No bo zawsze się gra na złotą.
Ja pitole, no bałwan, bałwan. A mi jaki ty jesteś mocny. Ej, dawno z sobą one v one nie graliśmy, wiesz?
No bo botem jesteś.
Chętnie cię zmierzę na tym one v one. Dobra, budować nie potrafię.
Ja wiem, że ten one się nie liczy, bo to jest na konsoli.
Liczy, wszystko się liczy.
Ej, da się wyłączyć to, żeby...
O!
O.
Chłopie, jeden zero, jakiś shiton tutaj poleciał.
O, typical KUBX pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ej, da się wyłączyć to, żeby na czerwono się nie podświetlał celownik?
Już się.
Jak się ten?
No właśnie nie wiem, właśnie nie wiem, ja to też mam włączone. Oj. Jezus, ale dziwnie się gra. Kurna, sto sześćdziesiąt cztery!
Ale... Ale ty lubisz te pięćdziesiąt pięćdziesiąt wychodzić na kogoś, lubisz.
Ale to nie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Ale jest, jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
A bo ja mam dobrego aima. A Seti widzę w końcu gra na PlayStation. Co, co się zmieniło, że Iwo tutaj zaczął, kupił PlayStation sobie.
Nie wiem. Spytaj się go.
Ciekawe, jak będzie wam się grało. Już czuję, że dwóch pecetów to kurna może być ciężko.
Normalnie będziemy robić zero killi i... Tak zawsze.
Tu killi się nie da robić. Kurna, żeś zabudował.
Zawsze będziemy mieli O D M i to i elo. I łatwo będzie.
A, bo teraz nie ma nowa się, teraz trzeba na O D M latać. Jest taka tragedia to jest, że to, że to O D M trzeba mieć.
Właśnie zajebisty katana jest do jebania. Najgorszy item w tym sezonie.
O, O D M lepsze są rzeczywiście.
Byś tego daszka nie postawił, już byś był dead, nie? Bałwanie.
Ej, zap- zapomniałem, że gramy na S M G, bo zawsze gram na M K i nie wyciągnąłem. Ty to może ty sobie zagraj na S M G, ja sobie na M K zagram.
A nie, no ja też będę grał na M K, ja ci nie daję forów. Pokażę ci, że da się ciebie łatwiutko zmiażdżyć tutaj.
Ale ty chodzisz pięćdziesiąt pięćdziesiąt tylko jak coś.
A ja jestem cienki.
To nawet nie jest skillowe.
A ty chłopie kręcisz z pięćset boksów do góry i to też nie jest skillowe i co?
No bo gram na konsoli. I ciężko mi się spisować.
No ja też grałem na konsoli. A no właśnie.
Bo nie widać cię prawie w ogóle.
No ja tak samo, ciężko mi jest spisować i ja wychodzę pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No i chuj.
Oj, oj, oj. Ej, najgorsze jest yy, ogólnie, jeżeli chodzi o konsolę, że tutaj tak się dziwnie budowle resetują, że ja nie widzę chłopa, jak się budowle resetują.
Najgorsze jest to, że, jest to, że tu są, że nie ma low meszy tutaj, tylko trzeba grać na tych high, a one są takie słabe.
E, to najgorsze jest, jak się mówię, budowle niszczą, to jest taka dziwna struktura budowli niszcząca i tu w ogóle nie widać nic z tego. A, zapomniałem, że jeden mieliśmy. Ja myślałem, że tyle lepszy jesteś, myślałem, że lepszy jesteś w Fortnite, a ty chłopie...
Czyli co, złote schody? Ale my gramy na konsoli, mordo.
Chłopie, F N C S Winera trafiać nie potrafi. Nie no, ale ciężko się gra na tej konsoli, nie da się, nie da się. O ty menelu.
Ta Kazama to jest taki bot w te gry komputerowe. Ja widziałem, jak on tego, on wygrał w C S-ie, jak on z wallhackiem ledwo dawał radę.
A, a ty widziałeś, co on robił na tym one v one w C S-ie z wallhackiem?
No tam, on sobie wymyślił strata tak, że siedzi na, na respie i patrzy, gdzie jesteś, i cały czas unika ciebie i jak zacznie go dojeżdżać, to wtedy pikuje, jak jesteś na opanie. Jak nie masz się za czym schować. Żeby, żeby mógł się ten jak najłatwiej zabić.
A widzisz, a I G L, nie?
Spryciarz. I G L. A w końcu on tam wygrał jakieś pieniądze, czy przegrał, bo nie wiem.
No wygrał, no szesnaście czternaście wygrał ze mną. Bo nie dało się.
I co, i wy... Zapłaciłeś mu, czy co?
Oczywiście, że nie. Ja go skamowałem, jak on skamował Sugara na dwa, nie?
<laughs>
Oks. No i dupa. Nie da się trafić na tym P S-ie, no! Nie. Tutaj ja ma to ja mam jakiegoś, nie wiem. Lepszy komputer jest. Shiton.
Klasik. Dziecko zrejżowane. Ten, co wymyślił, że nie można zmieniać sobie ustawień graficznych na konsoli, to też jest taki idiota ogólnie, że to ch... serio. W grach competitive, kur...
Zwy, zwyzywaj! Z każdego jeszcze zwyzywaj.
że...
Każdego.
No to jest tak idiotyczne, że to chuj ogólnie. No czemu w grach competitive nie można sobie zmieniać ustawień graficznych na konsoli? No nie rozumiem tego. To jest, to jest tak głupie.
Kurna, jaba jak to siedzi od razu. Nie wiem, jest tak gorąco, ja muszę klimę kupić, no nie da się, nie da się. Nie wiem, nie widać tutaj, moje oczy nie nadążają to, co się tutaj dzieje. Dobra, shiton, kurna, bambiku.
Ja granie na tej konsoli jest tak nudne. Po co ty to ustawiasz?
Teraz będziemy, teraz będziemy siebie widzieć. No ale zobacz, jak zajebiście to na konsoli, chłopie, wygląda, widzisz to? Tu już tym bardziej nic nie widać chyba. Ja nie mam Tritanopia, ty masz, Kamil, jakiegoś kolobenda bez kitu.
Nie.
Lepiej jesteś, ja wszystko widzę, bo wy na streamie jakoś lepiej widzicie. Tego nie trafiłem. Nie wiem, no co tu się dzieje na tej konsoli, no?
Oni by... Pewnie jakby ktoś nas tak usłyszał, co gra na G T R P całe życie, to by powiedział tak, jak można w Fortnite'a grać całe życie? Pewnie by tak powiedział.
Nie wiem. A wy będziecie nadal fatal latać?
No.
Ja właśnie chyba myślałem nad zmianą splita, jak nie ma Katan teraz.
Czemu nie? Co?
Myślałem nad zmianą splita, jak Katan nie ma. A O D M jakiegoś splita.
Co lataj gdzie chcesz, mam to gdzieś. Możesz latać na farmę. Chętnie przyjmę te dwa kile.
Się pytam, czy... Chłopie, jak ty ledwo co się ruszasz, jest wynik siedem sześć, nie? Oczywiście żartuję. On robi, ten co żółte robi, nieźle, nieźle, no.
Ej, ciężko kilofem było trafić.
Ja ostatnio się się kagra kontestowałem z Kamim i Kazamą, chłopie, to był wynik trzy dwa chyba. Na Paco i Kamiego.
Nie, raz się udało wygrać na farcie.
Nie, tam był trzy dwa chyba wynik, czy nie? Trzy raz.
Bo nam się nic nie zrespiło, nie.
cztery jeden było?
No.
Może było cztery jeden, no. Nie wiem, czemu o dziewiętnastej nie ma tego turnieju, tylko jest o dwudziestej. Nie wiem, no. Może masz jakieś triki, jak dobrze aimować?
No. Budować się nawet fajnie nie da. Po prostu ten, co wymyślił to, że nie da się zmienić ustawień, jest kurwa idiotą jednym i tyle mam do powiedzenia. For, w grach competitive na konsoli.
Jeszcze bardziej wyzywaj, że raper bana na Competitive dostanie, czy będzie. Przepraszam, nie chciałem.
Ale ja mówiąc to nie wyzywam nikogo z Epic. Tylko z tego. Z konsoli jakiejś.
A, okej.
Bo to oni sobie pewnie tak ten.
Okej, okej, okej.
Ale z Epic to też jest nie, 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 nie są z tymi zamianami. Też bym coś powiedział, że ich kocham oczywiście.
Ostatni fight. Ja nie wiem, czemu to się o dwudziestej trzeciej kończy jeszcze, to po...
sto dziewięćdziesiąt.